Dzień dobry, z tej strony Szymon Moszny, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. To nie jest przypadek, że teraz, z tego co widziałem, napiął klatkę piersiową, bo w dzisiejszym odcinku omówimy sobie, w jaki sposób trenować klatkę skuteczniej i razem z Kacprem pokażemy Wam kilka tipów, które sprawią, że Twój trening klatki piersiowej będzie jeszcze lepszy, jeszcze cięższy, a zarazem jeszcze skuteczniejszy niż to, co robiłeś do tej pory. Pierwsze ćwiczenie, totalna klasyka, wyciskanie sztangi leżąc na ławce poziomej. Robiąc to ćwiczenie, wiele osób stara się je zrobić poprawnie, wykonując ruch w taki sposób, że po prostu wyciskają sztangę przed siebie. I oczywiście, o ile dla początkujących taka technika jest jak najbardziej prawidłowa, można to zrobić jeszcze odrobinę skuteczniej. Teraz Kacper, jeśli złapiesz sztangę, to żeby bardziej zaangażować klatkę piersiową, a zarazem mm, sprawić, że cała obręcz barkowa będzie pracowała w nieco bezpieczniejszych warunkach, można próbować wyciskać w taki sposób, żeby nie prowadzić sztangi w jednej płaszczyźnie do góry, tylko żeby ten ruch był takim ruchem pod lekkim łukiem w kierunku barków. Ściągnij sobie sztangę, łokcie oczywiście bliżej ciała, opuszczasz sztangę, hops, i teraz wyciskasz do góry łuczkiem, hop, do tej pozycji. Aż troszeczkę za bardzo nawet. Do klatki i łukiem do góry. Dzięki takiemu prowadzeniu ruchu, nie dość, że klatka będzie pracować lepiej, to jeszcze górna jej część, czyli część obojczykowa, będzie zaangażowana troszeczkę mocniej niż przy klasycznym wyciskaniu sztangi, leżąc na ławce poziomej. Element, którego nigdy nie powinno zabraknąć, to jest prawidłowa ruchomość obręczy barkowej. Teraz wiele ćwiczeń, które robi się na klatkę, jest wykonywanych w nieprawidłowych zakresach ruchomości, czy w niepełnych zakresach ruchomości. Oczywiście można się spierać, czy w każdym ćwiczeniu siłowym powinien być pełen zakres, czy nie powinno być pełnego zakresu i o tym na pewno też porozmawiam w następnym odcinku. Natomiast to, o czym musicie pamiętać, to że niektóre ćwiczenia będą Wam wymuszały pracę w pełnym zakresie ruchomości i dodatkowo zwiększały ruchomość w klatce piersiowej, dzięki temu zapewniając Wam lepsze warunki do prawidłowej pracy. Ćwiczeniem, które świetnie można wykorzystać do tego, żeby rozciągnąć klatkę piersiową w pełnym zakresie, są rozpiętki. Teraz połóż się na plecach. I teraz, ok, możecie wykorzystać sobie rozpiętki do budowania masy albo do usprawniania funkcjonowania swojej klatki piersiowej. Jeśli chcecie wykorzystać tą elongacyjną komponentę rozpiętek, wykonujecie rozpiętki w pełnym zakresie. W czasie wykonywania ruchu w dół klatka do góry, dzięki temu klata rozciągnie się jeszcze bardziej. Rozciągasz w pełnym zakresie, przytrzymaj chwilę i wracasz sobie do góry. Jeszcze raz w dół. I to jest ćwiczenie, które możecie wykonywać sobie na przykład na początku treningu, po to, żeby ta klata mogła się porozciągać i pracować lepiej w dalszych częściach Twojej jednostki treningowej.
I tutaj jest rozciąganie klatki w jednej płaszczyźnie. Odłóż sztangielki, ale jest jeszcze druga płaszczyzna. Mianowicie klatka piersiowa wykonuje zarówno ruch w tym kierunku, jak i w tym kierunku. W związku z czym dobrze jest porozciągać nie tylko środkową część klatki, ale również i część dolną. Do rozciągania dolnej części świetnie służą przenoszenia sztangielki. Kacper, połóż się teraz tutaj, w tej płaszczyźnie. Łapiesz sobie sztangielkę w diamencik i teraz tak. Dolna część, czyli brzuszna część klatki piersiowej, bardzo często jest sztywna mm, przez to, że jednak bardzo dużo osób albo się garbi w pracy, siedząc, stojąc i w tym momencie, jeśli ktoś garbi, ma pogłębioną kifozę piersiową, ta część brzuszna niejako sztywnieje w połączeniu z mięśniem prostym brzucha, sprawiając, że cała klatka jest ściągana w dół, a to sprawia, że ciało robi się nieestetyczne. Żeby porozciągać tą część i zarazem, żeby porozciągać najszerszy grzbietu, świetnie mm, sprawdzi się wykonywanie przenoszenia. Przenosisz sztangiel, sztangielkę w dół, rozciągnij w pełnym zakresie i lecisz sobie do góry. I znowu do tyłu, opuszczasz sztangielkę tak nisko, jak potrafisz, przytrzymaj tam chwilę i wracasz sobie do góry. Jeśli chcecie, żeby to rozciąganie było jeszcze intensywniejsze, opuszczasz sztangielkę i tu zginasz łokcie, rozciągnij w pełnym zakresie mocno. Ok, za duży ciężar, co? Do rozciągania. Opuszczasz ramiona, rozciągnij w pełnym zakresie i na końcu, jak rozciągniesz w pełnym zakresie klatę, plecy, triceps, zegnij łokcie bardziej, rozciągnij triceps jeszcze bardziej i dopiero lecisz sobie do góry. To jest z kolei ćwiczenie, które bardzo dobrze rozciągnie Wam te wszystkie mięśnie, które robią się sztywne w momencie, w którym pogłębia Wam się kifoza i zamyka Wam się klatka piersiowa. Tutaj szczególnie mocno rozciągany jest również i triceps. Ale jeśli chcecie wykonywać, mm, aj, jeśli chcecie wykonywać mm, przenoszenie jako ćwiczenie budujące klatkę piersiową, nie zawsze trzeba stosować sztangielki, bo jest jeszcze jeden element, który może sprawić, że ćwiczenie będzie lepsze, mianowicie sztanga. Złap sobie sztangę ultra szeroko, w pełnym zakresie. Właśnie. I teraz, jeśli przenosicie sztangielki w tym kierunku, troszeczkę bardziej pracuje klat-, pracują plecy. Ale jeśli złapiecie sztangę szeroko, tutaj zwiększy się, się zaangażowanie mięśni piersiowych większych. I robisz przenoszenia dosłownie identycznie jak ze sztangielką. Hops i do góry. Hmm? Jeszcze raz do tyłu. Właśnie, w pełnym zakresie i do góry. Tylko uwaga, to jest ćwiczenie dla osób, które mają dobrą kontrolę motoryczną i to jest ćwiczenie dobre dla osób, które mają dobre czucie mięśniowe i przede wszystkim nie mają żadnych niezaleczonych kontuzji w obrębie obręczy barkowej. Bo e, Takie ustawienie ramion, dzięki, będzie nieco <laughs> bardziej obciążało obręcz barkową, więc pamiętajcie, że próbując to ćwiczenie, używajcie ciężaru zdecydowanie mniejszego niż ciężar, który byście użyli w czasie przenoszenia sztangielki. Następnym elementem będzie izometria. Mięśnie po prostu uwielbiają zatrzymania. Jeśli dodasz element pracy izometrycznej do swojego treningu, sprawisz tym samym, że będzie on jeszcze skuteczniejszy. Prosty przykład, w jaki sposób można wprowadzić izometrię w ćwiczenie, a żeby nie było to po prostu zatrzymanie ruchu w czasie wykonywania jakichś powtórzeń. Kacper, złap sobie linki. Jedna, druga. I teraz zobaczcie, ćwiczenie wygląda w ten sposób. Wykonujecie ćwiczenie podobne do klasycznych rozpiętek na bramie, ale czekaj, przejdę sobie tutaj. Teraz tak, spinasz ramiona i tu jest stop. I teraz zobaczcie, w tym momencie obydwie, obydwa mięśnie piersiowe bardzo mocno pracują. I teraz tak, ta ręka zostaje w miejscu i tylko tą wykonujesz rozpiętkę. Tutaj rozciągasz mięsień, skracasz go teraz w pełnym zakresie, ta ręka zostaje spięta, lecisz drugim ramieniem. Pracuj w ten sposób. To ćwiczenie jest o tyle kapitalne, że z jednej strony jest praca koncentryczna, czyli mięśnie skracają się, jest praca ekscentryczna, kiedy się rozciągają, ale w momencie, kiedy ćwiczysz jedną część, jedno, jedną klatę, drugi mięsień pracuje w spięciu. Dzięki temu bodźce, które dochodzą już konkretnie do, do mięśni, są o wiele bardziej intensywne niż w przypadku, gdybyś po prostu robił takie klasyczne rozpiętki, no na przykład na bramie. Pokaż normalne, klasyczne rozpiętki. No właśnie, tutaj nie ma elementu zatrzymania, tu jest tylko i wyłącznie element pracy dynamicznej, która owszem jest fajna, ale nie aż tak bardzo, jak gdybyście wprowadzili jeszcze te zatrzymania. To była pierwsza część naszych protipów, które pomogą Ci w rozwijaniu klatki piersiowej. Oczywiście to jest pierwsza część, tych tipów możemy mieć o wiele, wiele, wiele więcej, tylko chcielibyśmy wiedzieć razem z Kacprem, czy tego typu materiały Wam się podobają, czy nie. Więc jeśli podobają, chcecie więcej protipów, piszcie w komentarzach. Jeśli tak, to na pewno nagramy dla Was więcej odcinków na ten temat. A tym samym my zabieramy się z Kacprem za chwilę za trening. A Wy, jeśli ten materiał Wam się podobał, subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem i do zobaczenia w następnym odcinku.